<clears throat> Suszy się u mnie, jak widzicie, kwiat wiesiołka. Mam taką z tekturki łubianeczkę i sobie właśnie w niej suszę ten kwiat. Troszkę go przerzucam i mam nadzieję, że mi się wysuszy. Jest dosyć grubym kwiatem, więc trzeba go często przerzucać, przekładać, poruszać nim, żeby to się suszyło. Może przerzucę jednak za chwilę do jakiegoś koszyczka wiklinowego. No ale już tak zaczęłam, to tak będzie. Ja ten kwiat i ziele, na razie nie mam ziela, ale bo zostawiam, po prostu będę drugą porcję robiła oddzielnie. Kwiatek lubię suszyć oddzielnie. Ja przede wszystkim jako taką bombę witaminową to używam. I pięknie wygląda, pięknie mieni się nam w szklance po zaparzeniu. No po prostu bogactwo witamin w rekonwalescencji, przy zaburzeniach metabolicznych. Bardzo dobre ziele, nie tylko olej wiesiołkowy, o którym jest tak głośno, ale również kwiaty i ziele nam pomaga. Pozdrawiam, suszcie, zbierajcie.